Dzień dobry. Wczoraj pękło 100 subów na moim kanale, także dziękuję Wam serdecznie za subskrypcję, oglądanie i komentarze oraz łapki. A więc zapraszam do oglądania. Bitcoin, jako pierwsza kryptowaluta, ma za sobą wiele interesujących transakcji, które zapisały się w historii. Oto kilka z nich. Dawne transakcje z Bitcoinem. Pierwsza transakcja. Satoshi wysłał 10 BTC do Finneya, co było pierwszą znaną transakcją w historii Bitcoina. Drugie. Laszlo Hanyecz zapłacił 10 tysięcy BTC za dwie pizze, co uznawane jest za pierwszą komercyjną transakcję z użyciem Bitcoin. Dziś kosztowałaby 1 miliard dolarów. Szok. Nie wiem, co bym zrobił na jego miejscu. Trzecie. Transakcja na eBay. W 2013 roku na eBayu sprzedano przedmiot za jednego BTC. To wydarzenie przyczyniło się do wzrostu zainteresowania kryptowalutami wśród zwykłych użytkowników. Czwarte. Zakup samochodu. W 2014 roku w USA sprzedano luksusowy samochód za jednego BTC. To jeden z pierwszych przypadków, kiedy kryptowaluta została użyta do zakupu pojazdu. Piąte. Darowizny na cele charytatywne. W 2017 roku przeprowadzono wiele darowizn na cele charytatywne za pomocą bitcoinów, w tym na pomoc ofiarom katastrof naturalnych. Szóste. Transakcje w grach. W 2018 roku niektóre gry online zaczęły akceptować bitcoina jako formę płatności za przedmioty w grze, co zwiększyło popularność kryptowalut wśród graczy. Siódme. Zakup nieruchomości. W 2020 roku w USA sprzedano dom za bitcoina, co było jednym z pierwszych przypadków zakupu nieruchomości z użyciem kryptowaluty. Ósme. Wydarzenia i konferencje. W 2021 roku wiele wydarzeń i konferencji branżowych zaczęło akceptować bitcoina jako formę płatności za bilety. Podsumowanie. Dawne transakcje za bitcoina pokazują, jak szybko kryptowaluta zyskała na znaczeniu i jak różnorodne były jej zastosowania. Od zakupów codziennych dóbr po inwestycje i darowizny, Bitcoin stał się ważnym elementem współczesnej gospodarki. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o konkretnych transakcjach lub ich wpływie na rynek, daj znać. A teraz przedstawię kilku raperów, którzy posiadają lub mówią o kryptowalutach. Pierwszy artysta to Snoop Dogg. To ikona kultury hip-hopowej, znana z innowacyjnego podejścia do muzyki i biznesu. Snoop Dogg jest aktywnym zwolennikiem kryptowalut, szczególnie bitcoina i dogecoina. Regularnie angażuje się w dyskusje na temat kryptowalut na platformach społecznościowych oraz promuje kolekcje NFT, co podkreśla jego zainteresowanie nowymi technologiami. Drugi to Nas. Nas to jeden z najbardziej wpływowych raperów w historii, znany z głębokich tekstów i refleksji społecznych. Nas zainwestował w Coinbase, co czyni go jednym z pionierów wśród artystów hip-hopowych w tej dziedzinie. Jego zainteresowanie kryptowalutami odzwierciedla jego wizję przyszłości finansów oraz innowacji technologicznych. Trzeci artysta to Lil Wayne. To czołowy artysta hip-hopowy, który zdobył uznanie dzięki swojemu unikalnemu stylowi i licznych hitach. W swoich wywiadach Lil Wayne wyrażał zainteresowanie kryptowalutami, co wskazuje na jego otwartość na nowe formy inwestycji i technologii. Czwarty to 2 Chainz. 2 Chainz to raper, który zdobył popularność dzięki swojej charyzmie i unikalnemu stylowi. Regularnie dzieli się swoimi doświadczeniami związanymi z kryptowalutami na platformach społecznościowych, promując edukację na temat inwestycji w te technologie. Piąty, Travis Scott. Travis Scott to jeden z najważniejszych artystów współczesnego hip-hopu, znany z innowacyjnych projektów artystycznych. Travis współpracował z platformami NFT i wprowadzał elementy kryptowalutowe w swoje projekty, co pokazuje, jak technologia może być współgrać z muzyką. Siódmy artysta to Logic. Logic to raper znany z pozytywnego przekazu, umiejętności lirycznych. Logic regularnie porusza temat kryptowalut w swoich utworach i mediach społecznościowych, co może wpływać na młodsze pokolenia. Ósmy to Kanye West. To kontrowersyjny artysta, który ma znaczący wpływ na muzykę i kulturę. Chociaż szczegóły jego osobistych inwestycji nie są powszechnie znane, Kanye często poruszał temat kryptowalut w kontekście innowacji finansowych. Podsumowanie. Raperzy ci nie tylko inwestują w kryptowaluty, ale także przyczyniają się do ich popularyzacji wśród szerokiej publiczności. Ich zaangażowanie w te technologie świadczy o rosnącym znaczeniu kryptowalut w kulturze i biznesie, a także o ich potencjale do kształtowania przyszłości branży muzycznej. To wszystko na dziś. Rośniemy w siłę. Pozdrawiam i do następnego.